Dzień dobry widzowie, słuchajcie, dzisiaj jest ten dzień, dzień, w którym wychodzą nowe Pokemony i będziemy właśnie szli je sobie kupić. Ostatnio sobie zakupiłem takiego padzika właśnie, ponieważ będziemy grać na Nintendo Switchu. Możliwe, że nawet będą z tego jakieś streamy, a teraz lecimy, bo za piętnaście minut otwierają MediaMarkt. Będzie mega hype na to, może w Opolu będzie mniejszy, ale no na przykład w Warszawie to już widziałem zdjęcia, że są ultra to ultra kolejki. No już jest zimno na dworze, jest masakra, ale nic na to nie poradzimy. Kierunek MediaMarkt, oby były poksy, moje są zarezerwowane, ale jest taki problem, że zarezerwowałem je dopiero wczoraj, jak byłem w Warszawie i prawdopodobnie nie dotarły, więc mam nadzieję, że jakieś będą po prostu na półce. Jest Paweł, któremu jest zimno, ale on nie, jemu nie jest zimno, on chce iść po Pokemony, prawda, Pablito? Miałem nagrywać, miałem nagrywać e, tego, e, telefonem, ale wziąłem kamerę, cieszysz się?
No. Ty. Dobrze, tak.
To dobrze, co tam?
Chodź.
Jesteś zadowolony? Mogę cię nagrać, jak mi opowiesz parę słów o Pokemonach, czemu tak bardzo ci na nich zależy?
Tak, chodź. Y, nie wiem, czemu mi tak bardzo zależy.
Ale...
Lubię, bo trzeba zbierać i być najlepszym trenerem Pokemon.
A jakiego Pokemona chcesz mieć przede wszystkim?
Y, z tych nowych, czy ogólnie?
Tak. Z nowych i ogólnie.
Aha. Nie, ogólnie to jest Bulbasaura, poluje na y, najsilniejszego Bulbasaura. Na setkę w Pokemon Go.
Mądre, mądre.
Tak. Y, a teraz nie wiem, zobaczymy jakie są.
A w tych... Zobaczymy.
Nawet nie wiem jakie będą nowe. Ja wiem tylko, że chcę tego kota roślinnego jako starter.
A no właśnie. A ja mam mega dylemat, bo nie wiem jakiego sobie wybrać na starter, ale chyba pójdzie ognisty, bo całe życie brałem te ogniste. Wy też możecie dać znać w komentarzach, jakie wy wybieraliście zawsze. A ten obiektyw jest fajny, patrz jak nas łapie ładnie.
No, wszystko widać.
Że jest tyle miejsca jeszcze. Wcześniej dla porównania widzowie i w sumie Paweł też. Wcześniej mniej więcej było tak. O, że musiałem na maksa mieć tego, nie? Obiektyw. A teraz na lajcie, pyk i wszystko widać.
Wszystko widać.
Widzowie, jesteśmy na schodach, które mówią do nas pizda. A czemu tak mówią? Bo to są stare schody, które kiedyś próbowaliśmy skakać. Kiedyś sobie rozwaliłem tutaj kostkę z tego co pamiętam i to tak konkretnie. No i w końcu, pamiętasz?
No, na długo.
No, było coś takiego. Pamiętam, że miałem jakiegoś krwiaka pomiędzy kostką a stopą. W sensie między piszczelem a stopą. I ten krwiak, coś tam mówili, że jakby się wylał, to nawet mogliby mi amputować stopę. Na szczęście się nic nie stało takiego. No i te schody są scary. Ale może kiedyś jeszcze je spróbuję skoczyć. Ale raczej nie.
Ale nie trzeba ich skakać, będziemy grać w Pokemony.
Dokładnie, w sumie będziemy grać w Pokemony, nie trzeba skakać deskorolka.
Ale fajnie w ogóle, że ma w trójkę.
No właśnie.
Wszyscy zajawka na poksy.
Właśnie, właśnie, właśnie widzowie, bo my będziemy mieć w trójkę.
I będziemy...
Paweł będzie miał, Tiwir będzie miał i ja będę miał, o ile się uda kupić zaraz. Bo ta rezerwacja moja jest taka jeszcze niepewna na dzisiaj. No, no w ogóle się okazało, że ten, kurde, że moja rezerwacja jeszcze jakby nie dotarła tutaj, ale z tego co patrzyłem, to niby są na stanie takie wolno stojące.
Zobaczymy. Aha.
Więc miejmy nadzieję, że ze względu na to, że będziemy pierwsi, mam nadzieję, to po prostu kupimy.
Mhm.
Znaczy w sumie ja przede wszystkim kupię, bo Paweł ma zarezerwowane, więc
No, jak to działa dobrze, to tak.
no, jak, jak wszystko będzie działać dobrze, to ten, nie? I będziemy grać w trójkę i można multiplayera robić w tej gierce, więc jest totalny, to totalny sztos, nie?
Tak. Będziemy razem.
Tylko nie wiem, jak to jeszcze będzie działało w sumie ten multiplayer.
No, będziemy biegać razem, pokazywać sobie Pokemony.
A ta.
Kto ma dłuższego Gyaradosa.
<laughs> Pokemona. <laughs>
No. Jest fajnie. Fajnie.
Będzie dobrze. Już jesteśmy prawie, bo tutaj już pewnie poznajecie, albo nie poznajecie. Jesteśmy koło Reala już prawie. Tam, gdzie nagrywałem dużo poradników i vlogów na początku swojej działalności na YouTube. No, a i obok jest MediaMarkt, na którym właśnie atakujemy, żeby zdobyć nasze Pokemony. Ciekawe, czy będą jakieś kolejki, nie? Jak myślisz?
Właśnie dlatego chcę zaraz zobaczyć.
No.
Chciałem przed dziesiątą być, żeby zobaczyć, yy, czy, czy będzie, wiesz, takie zwykłe otwarcie, czy właśnie tak, tak.
Tak. Czy będą kolejki. Ale jesteśmy przed czasem. Dziewiąta, dziewiąta pięćdziesiąt sześć.
No, zobaczymy, czy stoją jacyś maniacy.
Właśnie, bo o dziesiątej otwierają MediaMarkt, więc zobaczymy, czy stoją jakieś maniaki.
Ja mam specjalnie przerwę w pracy teraz, będę odrabiał pół godziny.
<laughs> Ja też w sobie.
O, ale piesek.
O, ale dziwne. Włosy ma takie, sierść dziwną. Dziwny pies. <laughs> Wygląda jak mop.
No, jak mop, no dokładnie.
<laughs> Mo, to jakbyś go nabił go, nabił go na kija, nie?
Cosplay mop. <laughs> Taki. No.
To normalnie można by było być podłogi nim. Ale to coś jak patrzę, to tak ci powiem, że tak nie widzę za bardzo ludzi. Chyba tylko my jesteśmy tutaj psychofanami.
No nie.
A z ciebie trochę przysłonkę, ale, ale ogólnie będzie dobrze. Byle się udało kupić.
Ale nie mogę doczekać, jak w trójkę sobie właśnie wyjdziemy w ten świat gdzieś tam i sobie pobiegamy razem.
No. Właśnie, bo tutaj teraz coś takiego jest, że chyba będzie się dało w ogóle zwiedzać, nie?
No.
Razem. Że trochę przechodzić grę, nie?
No, że na tej otwartej mapie chyba, nie? Jakby.
No.
No, tak przynajmniej się pobawić.
O, otwarty świat jakoś. Mam nadzieję, że nas nie zaskoczy jakaś subskrypcja za dwieście złotych, <laughs> żeby zwiedzać.
No bo... Nie, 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 nie.
Nie no, chyba jest to wbudowane.
To jest tylko, tylko online i
Ciekawe jak to tam online, ciekawe jak te serwery. Patrz, pusto, nikt nie czeka.
dwie osoby.
Gdzie?
Widzisz kogoś? A nie, ktoś jest. Dobra, Paweł wyczaił, rzeczywiście.
Są dwie osoby.
Tylko ciekawe, czy po Pokemony.
<laughs> No właśnie, ciekawe czy to
Dwie osoby. Jak coś, to wiecie o co chodzi, Fame M M A, wjeżdżamy tam w nich. I ja mówię, dawaj, dawaj te Pokemony!
Dawaj.
Bomba! <laughs> Dobra, papa, powiedziałem słowo Pokemony i się chłop obrócił.
No.
Nie, widziałeś to?
Tak, widziałem.
Powiedziałem, dawaj te Pokemony i normalnie się obrócił, nie? Czy tam obróciła, nie wiem, bo to z daleka to nie widać. Ale beka, dobra. Pokażę wam, że już jesteśmy na miejscu. Widzicie? Tam na końcu, na końcu są dwie osoby. Ale...
A tak w ogóle to widziałeś?
Aha, banery zdjęli tego, no.
Banery pozdejmowali.
Będą przebudować chyba coś. Może, bo oni tu w ogóle też przerabiają ten MediaMarkt, z tego co widzę.
A ja w ogóle to jeszcze mam Minecrafta do odebrania, więc ja dzisiaj mam y, win, win-win.
Aha. <laughs> Win-win. Właśnie ja ostatnio też kupiłem Minecrafta, więc będziemy z Pawłem grać.
No.
Możliwe, że będziecie widzieli jakiś streamy niedługo z tego.
Tak.
Więc stay tuned. Z Pablitem będziemy budować skatepark.
Skateparki.
I, i nie tylko.
I Pokemon.
Więc...
O, zrobię Bulbazaura w Minecrafcie.
O, o, ja, a ja, ja może, wiesz co ja zrobię?
O.
Ja bym zrobił tego, Gastly'ego, albo Huntera w sumie najbardziej.
Mm, no. No.
No, Hunter w Minecrafcie, da się? Da się chyba, nie?
No da się. No, fioletowy, tak.
No, tylko najpierw muszę się nauczyć, bo ja w ogóle tam wchodzę, gram piętnaście dwadzieścia minut i mnie zombie zabija i nie wiem, co się dzieje.
No. Ja cię poduczę.
<laughs> No, Paweł mnie podszkoli i będziemy robić.
Ja ale...
I właśnie jeszcze tak przy okazji, widzowie, ten, ze względu na to, że kupiłem tego pada, no to będą też streamy z Skater X L i nie tylko w sumie. Ze wszystkich jakichś deskorolkowych gier będą też streamy na moim kanale na YouTubie, Gorku. Dobra, czekamy na wejście i wbijamy. Drzwi się otwierają, proszę Państwa, można biec.
Dziesiąta.
dziesiąta zero zero, punktualnie. Punktualnie. Biegniemy po Pokemony. Ty idziesz pewnie odebrać tutaj, tak?
No.
Dobra, idź odebrać tutaj, a ja idę szukać.
No to idź jak chcesz, jak chcesz.
Coś tu jest wystawione. Nie widzę, gdzie one są. Są banery.
Myśmy się pytali, oni dopiero otworzyli.
Aha, i dopiero będą dotowar- dotowarowywać.
Ja się pan pytał. I ten, i oni powiedzieli, proszę o chwilę cierpliwości, więc chwilę musimy cierpliwościować.
Aha. To czekamy chwilę. Czyli jest szansa, że kupimy.
Ale wystawili konsolę.
Konsolę? Jest Pokemon, no.
No, patrz, już są wszystkie naklejki.
Ta edycja już jest z tego.
Ale nie ma gier.
Ale nie ma gierek jeszcze.
No będzie.
A tutaj chyba Zelda jakaś była pokazywana.
Mam nadzieję, że dla wszystkich wystarczy po prostu.
No. E, no ilu nas jest? Ty masz swoje? Gdzie? O, bo, bez kitu.
Jo. Sub-Zero najlepsze, nie? Skorpion, Skorpion masz przeciwnikiem.
Ale dobra.
<laughs>
To jest holder napada.
Co ty gadasz? Nice. Ale, ale z PlayStation chyba, nie?
Ale koks.
Jakiś taki, no.
Ale to ze Switcha by tutaj nie leżał, by był na tym.
Ale w sumie... <laughs> Nie, ale to w sumie patrz, na telefon też się da. I tak dalej.
No.
No, no to kurde. O, jakie pudełko jeszcze tu kozackie gości. Pa, już w focie robi. <laughs>
No, nie. Halo, prezent na urodziny? Nie, no nie.
Ej, też, też o tym w ogóle myślałem, tylko nie chciałem na głos mówić. A już się wygadał, więc pewnie wyślę Malwinie i nie będzie prezentu. Paweł ma niedługo urodziny, tak by the way, więc... Znaczy, no jeszcze kawałek, ale już niedługo.
A, widzisz.
<laughs> Zespoilowałem wam trochę. Dobra, czekamy. A tutaj macie dużo też fajnych akcesorii, tak by the way. Kupiłem ostatnio takiego pada właśnie. O, teraz już są, a ja chciałem ostatnio kupić w MediaMarkcie, no to akurat nie było, musiałem jechać do Media Expert, do konkurencji. O, a pady wyglądają tak. To są te stare pady, w sensie stare, te joyconowe, a ja właśnie chciałem jakiegoś większego, żeby mi się łatwiej grało. Na komputerze przede wszystkim, żeby mi się dało podpiąć i to był dla mnie priorytet. O, no niestety muszę tak nagrywać, bo muszę czekać i nie mogę więcej nagrywać, bo mi ochrona opierdzieliła. Muszę nagrywać stajniaka. <laughs> Już czekamy, czekamy, zaraz może się uda kupić. Zapraszamy po odbiór.
Przelejesz.
Są, są.
Mhm.
Jakie będziemy mieć? Jakbyśmy nie wzięli w preorderze, to byśmy nie mieli tego, nie?
Pana Mariusza.
Dobra, tak, okej, kartą będzie.
Proszę.
Mhm.
Proszę.
Udało się, mamy. I jeszcze z zabawkami. Z takimi, o. A to otworzę na chacie. A czerwone akurat nie mają, czajcie? Tiwir wziął czerwoną wersję i nie miał. A my mamy z fioletowej. <laughs> Pablito jeszcze na Minecrafta czeka. Pa ile boksów. Cieszysz się? Pawle? Cieszysz się? Stajniaka nagrywam, żeby nikt nie widział. <laughs> Gdzie ten Minecraft?
I tutaj mamy grę Minecraft. Jeszcze mogę prosić o podpis tutaj na go.
Jest Minecraft. Minecraft. Tiwir jako czerwony Scarlet. Pokaż Scarleta jeszcze. Pa, tak wygląda fioletowy, tak wygląda Scarletka. Tiwir z czerwoną Scarletką nie dostanie. Nie wiemy czemu, ale ponoć czerwone nie dostają.
No tak, no bo to normalnie tak powinno być, jak wszyscy mają.
No. Każdy powinien dostać. Chyba się będziemy pytać jeszcze raz. <laughs> Udało się, mamy to. Mission complete. Nie było łatwo, bo tak naprawdę dostali je niby przed chwilą, nie? Pablito?
Mhm.
Dostali je niby przed chwilą i nie mieli czasu nawet tego zapakować, zatowarować, ani nic w tym stylu. Fota robiona. Idziemy, <laughs> idziemy do domu. Już więcej tu nie będę nagrywał po drodze. Pokażę wam na chacie, jak, jak wygląda ta zabawka i odpalimy też gierkę na telewizorze i zrobimy mini teścik i taką krótką recenzję jeszcze na pierwszy rzut oka. Także widzimy się już na chacie. A właśnie, na razie, Paweł.
Cześć. Aha.
<laughs> No i jesteśmy w domu. Pyk. Otwieramy. Szybki unboxing. Lubię ogólnie Pokemony, ale tych nowych za bardzo nie znam, szczerze powiedziawszy. Yo, yo, yo. Diamondy schowane. Tak wygląda. Spoko wygląda, nie? To już jest wciśnięte do środka. Odpalamy naszą konsolę. Pyk. Na telewizorku. I zaraz będziecie widzieć wszystko. Jeszcze wam pokażę moją kolekcję. Tak na szybko. Pyk. Fifka. Pyk. Nowe poksy. Pyk. I Minecrafcik. Będzie grane. Hunter, będziesz miał nowych ziomów. Postawimy ich tutaj, żeby fajnie fitowały ze Switchem. Nadszedł ten moment, proszę Państwa. Zaczynamy. Odpalamy Pokemon Violet. Let's go. No okej, teraz takie szybkie przemyślenia na koniec. Pograłem sobie trochę i powiem wam szczerze tak. Trochę te dialogi przymulają. Szkoda, że nie ma żadnego, wiecie, lektora, dubbingu czy cokolwiek, ale to było wiadomo, że nie będzie. No ale fajnie jakby było. Ym, ta kamera też jak się chodzi tak, to trochę taka dziwna jest. Trochę mnie to irytuje, denerwuje, może to kwestia przyzwyczajenia. Po prostu jest to totalnie inna gra teraz w formie takiej trzy D. No ogólnie na plus, jak najbardziej, mega mi się podoba, ale jest dużo takich, już na samym starcie widziałem dużo takich problemów graficznych i tak dalej. Momentami też trochę mi się jakby skacze, klatkuje obraz przez parę sekund na przykład. To są takie przemyślenia dla ludzi, którzy się zastanawiają, czy kupić. Moim zdaniem dalej warto kupić, bo to wiadomo, dopiero ile pograłem, pół godziny, godzinę jakoś. I uważam, że jest to mega kozacka gierka i mam nadzieję, że po prostu wyjdą jakieś patche i ulepszą to wszystko na sam koniec. To tak, że jak specjalnie o tym mówię wszystkim, żebyście wiedzieli, że to nie jest tak, że ta gra jest idealnie dopracowana, no bo nie jest. Ale no, miejmy nadzieję, że będzie gitara. No i co? Ja się biorę za dalej zagranie i tak dalej i widzimy się już niedługo. Pamiętajcie, łapa w górę, subskrypcja i tak dalej. Do zobaczyska wkrótce. Yo!